Słuchajcie, to będzie odcinek, w którym będzie padało dużo czerstwych nawiązań do motoryzacji. Dowieźli czy nie dowieźli. Ruszamy z pit stopu. Gaz do dechy, tak, i można tak długo. Wow. F1, pierwszy wakacyjny blockbuster w Movisie. Joseph Kosiński za kamerą, reżyser Top Gun Maverick, Brad Pitt za kierownicą, 300 milionów dolarów budżetu. I co nam z tego wyszło? Dowieźli? Nie dowieźli?
Dowieźli przede wszystkim realizacyjnie. Oczywiście potem porozmawiamy też o tym, czy fabuła w obrębie tego filmu działa, czy nie działa, ale odpowiadając najkrócej jak się da, nie widziałem takiego filmu w kinie nigdy.
Wow.
No i jest to niezwykle ekscytujący wniosek.
Szaleństwo. Cóż mogę powiedzieć? To był jeden z najbardziej oczekiwanych przeze mnie filmów tego roku. Top Gun Maverick widziałem 4 razy w kinie, nieskończoną ilość razy na streamingu, dałem mu 10 na 10 z serduszkiem.
Mhm.
Uważam, że jest to jeden z najlepszych filmów XXI wieku.
Nice.
Kiedy reżyseruje ten sam twórca, kiedy produkuje ten sam człowiek, czyli Jerry Bruckheimer, <laughs> jest jeden z 5 scenarzystów. Szkoda, że ten najgorszy z Top Gun Maverick, z najmniej ciekawym CV.
Mhm. Nie można mieć wszystkiego.
No to się czeka, ale mam wrażenie, że to właśnie, kurde, coś z tym scenarzystą. Wiedziałem, że on po prostu nawali. No to jest gość, który pisał Transformery i to nie te lepsze, tylko te gorsze. Gość, który ma w swoim CV również The Rings, czyli najgorszą w ogóle część.
Mhm.
No taki w ogóle hollywoodzki wyrobnik z tej niższej półki. Czułem, że coś tam nie zagra. I to właśnie ta fabuła.
Ale jaki jest twój główny zarzut?
Mam kilka zarzutów. Przede wszystkim mam wrażenie, że jakby o ile cały czas porównujemy sobie to Top Gun Maverick, bo nawet ten bohater jest troszkę podobny, no, taki już przejechany przez życie, doświadczony gość, który powraca do branży, żeby uczyć młodych, jak to się pilotuje maszyny za setki milionów dolarów.
Jasne, to jest naturalne. Mhm. Tak.
I mam wrażenie, że w Top Gun Maverick była prosta, ale pięknie, klarownie opowiedziana fabuła, gdzie wszystkie momenty, których mogliśmy się spodziewać, następowały tam, gdzie miały następować i miały niesamowitą siłę rażenia pod względem emocji. I tak naprawdę jakby sceny lotnicze były wisienką na torcie, ukoronowaniem pięknie opowiedzianego dramatu.
Mhm.
A tutaj ten dramat nie jest aż tak pięknie opowiedziany. Mam wrażenie, że historia rozłazi się w szwach. Trwa 2 godziny 40, Top Gun Maverick trwa 2 godziny, 2 godziny 9 razem z napisami końcowymi. I to jest chyba mój zarzut. Plus, ale może do tego jeszcze przejdziemy, o scenach wyścigów też bym powiedział.
Okej.
Być może to wynika z tego, że tak jak powiedziałeś, Top Gun Maverick miał trochę inną aspirację i faktycznie ja zgodzę się z tym, że F1 nie działa tak dobrze emocjonalnie, jak działał Top Gun Maverick, ale moim zdaniem wynika to z tego, że w ogóle nie chciał. To znaczy, tak jak sceny samolotowe były wisienką na torcie w Top Gun Maverick, tak sceny wyścigowe są sednem i sercem tego filmu. I w tych scenach zresztą odbijają się wszystkie relacje i te sceny mówią o tych relacjach więcej niż rozmowy pomiędzy bohaterami. Abstrahując od tego, że wyglądają fenomenalnie, wyglądają jak żaden film wyścigowy dotychczas w historii kina.
Mhm.
Też być może dlatego, że był kręcony w taki dosyć wyjątkowy sposób, o którym też na pewno później porozmawiamy. No ale silnikiem tego filmu są wyścigi. Wyścigi wyglądają genialnie, więc film jest genialny.
<laughs> No tak, one świetnie działają, są fantastycznie zrealizowane.
Finito.
Cała nasza trójka widziała ten film w IMAXie, więc tu w ogóle nie ma o czym mówić. No to jest pełna imersja, ale chciałbym jeszcze na chwilę wrócić właśnie do tej fabuły, bo mi generalnie ten film się bardzo podobał.
Mhm.
Mój jedyny zarzut dotyczy metrażu. On jest po prostu, to jest ciut za długie i wydaje mi się, żeby wyciąć te pół godziny, tak mniej więcej gdzieś tak ze środka, to ten film byłby bardziej skondensowany właśnie jak Top Gun Maverick. I w ogóle to jest zabawne, że tyle mówiłeś o tym Top Gunie, dlatego że to miało być moje drugie pytanie do was, dosyć bezceremonialne, czy to jest Top Gun Maverick w bolidach Formuły 1?
Aha. No taki był chyba plan i też...
Bo jeszcze, przepraszam, kiedy oglądaliśmy materiały promocyjne, kiedy oglądaliśmy zwiastuny, to nie sposób było się pozbyć tego wrażenia.
Mhm.
Ten sam reżyser, przed kamerą absolutna ikona Hollywood, jedna z ostatnich wielkich, czyli Brad Pitt i taki rodzaj historii, w której ta wielka gwiazda i bohater jednocześnie, czyli trochę mamy taki poziom meta, udowadnia, że on jako ten stary wyjadacz pokaże młodszym, gdzie jest ich miejsce w szeregu. Bo to jest chyba trochę o tym historia, no nie?
Tak, chociaż jest różnica między bohaterem Brada Pitta a bohaterem Toma Cruise'a. Tom Cruise gra cały czas w trybie God Mode, w sensie on jest najlepszy. Nigdy przez moment nie spodziewamy się, że on coś schrzani, coś mu się nie uda, może zginąć, ponieważ jest po prostu debeściakiem. W przypadku bohatera Brada Pitta tak nie jest.
Mhm.
On w zasadzie co chwila tutaj zalicza jakąś kraksę i emocjonalną, i na torze. I tak naprawdę wraz z upływem czasu wierzymy, że może mu się coś uda, ale to nie jest tak, że wchodzi i od razu jest pokazane, że jesteś legendą.
I rozwala.
Jesteś legendą i nikt z nas nie ma szansy w ogóle doskoczyć do twojego poziomu. Możemy walczyć, możemy cię podgryzać, ale to ty zawsze będziesz liderem.
Tak, no on jest takim złamanym bohaterem. Nawet w jednej ze scen ktoś mówi tak dosyć ironicznie o nim, że on jest najlepszym kierowcą, którego nigdy nie było, dlatego <laughs> że tuż przed tym, jak jego kariera na torze miała wzrosnąć, zaliczył bardzo ważny i tragiczny w skutkach wypadek, który odsunął go od świata Formuły 1 na te 30 lat i obserwujemy Brada Pitta jako bohatera, który do tego świata wchodzi ponownie.
Tak.
Właśnie jako taka postać takiego trochę zawadiaki, bohatera z wieloma wadami.
To też trochę rock'n'rollowca takiego, no nie?
Tak,
Ścieżka dźwiękowa też to momentami uwydatnia,
Podkreśla.
z masą niedoskonałości, który też, co ciekawe, musi nauczyć się wiele nie tylko o funkcjonowaniu w grupie, ale o tym, czym tak naprawdę ten sport, ten ukochany przez niego sport jest, a jest de facto sportem drużynowym, a nie indywidualnym, jak mogłoby się wydawać.
dokładnie.
Ja też myślę sobie o tym, że jako w ogóle fan kina wyścigowego i antyfan samochodów, myślę sobie o tym, że są takie dwa zasadnicze schematy opowiadania o kierowcach rajdowych. Jeden to jest auta 1, a drugi to jest auta 3. A więc albo mamy młodego bohatera zawadiakę, który musi nauczyć się szacunku do sportu oraz do starszych, albo mamy starego mentora, który z kolei musi się nauczyć tego, jak tym mentorem zostać.
Tak.
F1 Kosińskiego wymyka się trochę obu tym schematom, to znaczy jasne, jest relacja pomiędzy starym mentorem oraz młodym, jeszcze nieokrzesanym kierowcą rajdowym, ale fantastyczne w tym filmie jest to, że uczą się oni właściwie nawzajem od siebie fundamentalnych i dla tej relacji, i w ogóle dla sportu, i dla nich samych rzeczy.
No dobra, wspomniałeś, że jesteś fanem sportu, także wyścigów, więc przejdźmy do samych wyścigów. Ty z kolei mówiłeś o tym, że masz z nimi problem.
Zgadza się. Ja zacznę od tego, że nie znam się na Formule 1. Znaczy wiem, kim był Ayrton Senna, wiem, kim był Michael Schumacher, wiem, że Robert Kubica startował, natomiast nie znam się na zasadach, nie wiem, na czym to polega i mam wrażenie, że ten film mi wcale tego nie wytłumaczył.
Mhm.
A to jest dosyć kluczowe, dlatego żeby przeżywać te wyścigi.
Mhm.
Ja wiem, że tutaj cały czas gdzieś tam w tle słyszymy dialogi, czy komentatorów, czy bohaterów, którzy mówią, dobra, on teraz musi zrobić coś tam, żeby przejechać, żeby znaleźć się na jakiejś pozycji, ale dla mnie to było trochę mambo jumbo, w sensie ja tego nie rozumiałem.
Mambo jumbo.
I tak naprawdę dopiero na ostatniej prostej, ostatni wyścig i ostatni finał po prostu tego, co się dzieje, ja poczułem, że rzeczywiście unoszę się troszeczkę nad ziemią i zaczynam to przeżywać.
Mhm.
Bo wcześniej po prostu obserwowałem, no o, piękne ujęcie, wow, to mi się naprawdę udało, ale nie byłem w to zaangażowany emocjonalnie.
Chociaż ja tutaj muszę dodać, że faktycznie jak na sport, w którym głównie ostatecznie chodzi o to, kto pierwszy dojedzie na metę, też mi się to wydawało dosyć skomplikowane, ale biorąc pod uwagę, że to jest tutaj cały czas podkreślane, że to jest sport zespołowy i że oni muszą ze sobą współpracować i tak naprawdę Sonny Hayes, czyli główny bohater grany przez Brada Pitta, odnajduje tu taką formułę, nie do końca gra zresztą czysto i odnajduje pewien schemat, jak temu młodemu pomagać, żeby on się dostawał jako pierwszy do mety. Fajnie mi się to dosyć, dosyć składało i to, co dla ciebie było wadą, dla mnie trochę było fascynujące.
Mhm.
Odkrywanie tego krok, krok po kroku.
Tak, też wydaje mi się, że twórcy zdają sobie sprawę, że na ten film pójdzie wielu ludzi, którzy fanami Formuły 1 nie jest i starają się zbudować jakiś taki balans pomiędzy byciem relatywnie przystępnym dla ludzi, którzy nic nie wiedzą o wyścigach, a jednocześnie nie traktować widzów, którzy znają się na Formule 1 jakoś tak powiedzmy upupiająco.
Nie są.
I w tym filmie faktycznie dużo pojawia się takich dialogów, przede wszystkim w tym komentarzu. W ogóle to zresztą są światowej klasy amerykańscy komentatorzy, którzy mówią często takie zdania pokroju: o, teraz zjedzie na pit stop i w ten sposób może stracić cenne sekundy, co jest oczywiste dla kogoś, kto widział choć jeden wyścig albo jeden film wyścigowy. Ale jednocześnie mam wrażenie, że cała ta specyfika i nowomowa świata Formuły 1 dla mnie przynajmniej nie była odstręczająca, a ja też fanem Formuły jakoś specjalnie nigdy nie byłem.
Mhm.
To znaczy części rzeczy, to prawda, nie rozumiałem, co dzieje się w tym filmie momentami na torze, dlaczego ten manewr jest tak kluczowy w tym momencie i co znaczy co znaczy słabe powietrze za danym samochodem, ale ostatecznie to są takie rzeczy, które film też interesująco wizualnie przedstawia i plus minus na sam koniec.
Czyli było...
Ja wiem, o co chodzi. Chodzi o to, żeby go wyprzedzić i dojechać jako pierwszy.
Czyli było jak w filmie Tenet. Nie staraj się tego zrozumieć, po prostu to poczuj.
Po prostu poczuj, dokładnie.
<laughs>
Słuchajcie, wszyscy chyba zgodzimy się do tego, że jest to niesamowite technologiczne osiągnięcie. Tutaj po prostu mucha nie siada. No to jest tak nakręcone, tak zmontowane i tak poprowadzone, że czujemy tę prędkość, co jest o tyle ciekawe, że czasem, kiedy oglądamy transmisję z Formuły 1, to z racji dalekich, szerokich planów nie czujemy tego, a tutaj po prostu jest moc. Natomiast moje pytanie do Was jest takie, czy myślicie, że ten film będzie się bronił w innym miejscu niż IMAX, na mniejszym ekranie, w zwykłym kinie, na telewizorze, czy o zgrozo na ekranie laptopa? <laughs>
Telefonu.
Nie, uważam, że na streamingu, generalnie, jeżeli będziemy to oglądać właśnie na małych ekranach, to nie będzie się zupełnie bronić. Właśnie dlatego, że historia nie pracuje tak, jak pracuje w Top Gun Maverick. Ja Top Gun Maverick mogę oglądać cały czas na komputerze, jak tylko znajdę na którejś z platform streamingowych i ciągle to przeżywam. A tutaj czuję, że raczej to po mnie spłynie. Ujęcia jakieś, wow, to fajnie wygląda, ale żeby się w to zaangażować od pierwszej do ostatniej sceny, w moim przypadku zupełnie nie.
Mhm.
Myślę sobie o tym, że Formuła 1 jako sport jest najlepiej zrealizowanym sportem w ogóle ze wszystkich. Jest dlatego, że wymaga tak wiele kreatywnego sposobu przedstawienia, a jednocześnie ten film no, jest rewolucyjny w sposobie w ogóle portretowania samochodów. Myślę sobie o kilkunastu miniaturowych kamerach 6K, które są przymocowane w kluczowych miejscach tego samochodu, a jednocześnie jeszcze mocowania tych kamer się kręcą od czasu do czasu, pozwalając jakby pokazać i twarz Brada Pitta, i tą prędkość.
Bolidu.
Ostatecznie wydaje mi się, że kreatywność twórców jest czymś, co wychodzi z ekranu z taką mocą, że jest w stanie cię jednak trzymać na brzegu fotela, niezależnie chyba od warunków ekranowych.
A ja uważam, że nowinki technologiczne się szybko starzeją, a koniec końców przetrwają dobre historie. To one są ponadczasowe.
Nie no, okej, ale <laughs> okej, ja potrafię to załapać, ale to nie jest nowinka technologiczna. W sensie to nie jest jasne, ale oczywiście, ale chodzi mi o to, że to nie jest tak jak w 28 lat później, że Danny Boyle montuje film w dziwaczny sposób i to jest nowinka montażowa.
No trochę są, no nigdy wcześniej nie widziałeś czegoś takiego na ekranie. Podkreślasz to cały czas.
To jest tak, to jest tak, że Kosiński...
<laughs> Teraz zaczynamy z
Nie wracajmy do tego, proszę, bo to
To jest tak, że Kosiński zbudował cały samochód, umieścił w nim w kluczowych miejscach tego samochodu kamery i no, to jest osiągnięcie, którego nie będzie się dało powtórzyć. Znaczy, to nie jest coś, co się zestarzeje.
też
To nie jest tak, że ludzie będą kręcić film o wyścigach w ten sam sposób, co on.
podkreślmy przy minimalnym użyciu CGI-a, tak? No to jest film zrobiony raczej w sposób praktyczny. Dobra, słuchajcie, moglibyśmy jeszcze tak długo, ale ten odcinek nie mógłby być spełniony, gdybyśmy nie pogadali jeszcze o głównej gwieździe, czyli Bradzie Pitcie. No słuchajcie, on jak dla mnie tutaj po prostu lśni na ekranie, no i faktycznie udowadnia, że jest jedną z tych ostatnich, ostatnich ikon.
No jest. Brad Pitt ma taką bardzo laid-backową, jak powiedzieliby Amerykanie, energię w tym filmie. Trochę stara się być buddą, delikatny uśmiech, ale czujemy, że pod tym wszystkim buzuje niespełnienie, Buzuje, tak jak powiedział wcześniej Maciek, zgorzknienie, a sam bohater ma sporo do przepracowania.
Mhm.
Jest też zresztą w tym filmie taka klasycznie oscarowa scena na tarasie w Las Vegas, kiedy bohater opowiada o swoich emocjach pewnej ważnej dla niego osobie i myślimy sobie, okej, Brad, to jest ta scena, za którą możesz dostać nominację, jeżeli rzeczywiście Apple i Warner będą walczyć o Oscary.
Tak. Tym bardziej jest to ciekawa scena, bo to jest facet z pokolenia, który nie mówi o swoich emocjach. Zwłaszcza fajnie to widać w scenie z Javierem Bardemem na początku filmu, z którym zresztą on ma świetną chemię ekranową, kiedy Javier Bardem tuż przed pierwszym wyścigiem przychodzi do niego zapytać się go, jak się czuje i widać, że oni nie są w stanie za bardzo o tym pogadać, no nie? To są goście totalnie oldschoolowi.
Myślę o tej sekwencji, o której ty wspomniałeś, której nie lubię aż tak bardzo, tej sekwencji na balkonie. Tak samo jak dużo mniej lubię jakiekolwiek sekwencje, które opierają się na rozmowie dwóch twarzy w tym filmie.
A dużo ich jest.
Sporo.
Być może dlatego, że ponownie wracając do jakby pomysłu realizacyjnego, ten Brad Pitt, on działa w tym filmie przede wszystkim taką mikroekspresją, przynajmniej dla mnie. To jest bohater, który traktuje wszystko z dystansem, ma bardzo dużo wewnętrznego spokoju, ale w momencie, w którym siada w tym bolidzie, nakłada kask i rusza w trasę, my jako widzowie wiemy, że on robi to naprawdę, wiemy, że jest na tym torze i w jego oczach widzimy niesamowite skupienie i poświęcenie na potrzeby tego wyścigu, które nie jest aktorstwem nawet do końca, jest ekscytacją człowieka, który pędzi 300 km na godzinę po torze Formuły 1. I to jest moment, w którym ten bohater dla mnie rośnie, w którym pojawia się w nim coś niezwykle prawdziwego i coś, czego nawet Tom Cruise w Top Gun Maverick nie osiągnął.
No come on, nie, to już się zupełnie nie zgadzam.
But not today.
No panowie, nie rozwiążemy tego sporu, ale wyceńmy tą ekranową prawdę w F1.
Jasne. 8 opon na 10.
Kino to nie wyścigi samochodowe. Nigdy jednak nie wiadomo, kto jest najlepszy. Ode mnie 6 na 10, mimo wszystko.
Ja jestem rozdarty. Jestem rozdarty między siódemką a ósemką.
Jak ta sosna ze Stefana Żeromskiego.
Chyba podłączę się pod twój entuzjazm. Jednak dla mnie to jest wielkie widowisko i wielkie kino. Po to chodzę do kina. 8 na 10. A co wy sądzicie o F1? Dajcie znać w komentarzach, a my się już żegnamy.